Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Singletracki w Górach Sowich. Dzisiaj jesteśmy na Trzy Buki Rozwidlenie, czyli kolejnej polance za trzema bukami. Trzy buki są tam, a my stoimy pod singielkiem za Niedźwiadkami. Tym razem będzie to podjazd, czyli za Niedźwiadkami pod górkę, a za Niedźwiadkami z górki mogliście oglądać w zeszłym sezonie. Link oczywiście umieszczę pod filmem. A tak, teraz to będzie podjazd i mamy tak 610 metrów podjazdu i 38 metrów przewyższenia. Także jedziemy. Także ruszamy na trasę. Najpierw tutaj wskakujemy na podjaździk. O, i skręcamy w lewo na singla za Niedźwiadkami. Tym razem podjaździk. Przypomnę, jest to oczywiście singiel od pana Romana. Objeżdżamy górki o wdzięcznej nazwie Niedźwiadki i dojedziemy z tym singlem do początku <clears throat> singli Wilczyna Brzęczek i za Żebrak Błyszcz. I teraz stromo pod górę.
I ostatni podjazd. I jesteśmy. No i tak, moi drodzy, 610 metrów singla za Niedźwiadkami, podjazd za nami. Jak się podobało, to łapka w górę, a ja jadę dalej. A jeszcze wam coś pokażę ciekawego. Pamiętacie singla przez krzaczory? To zaczyna się właśnie tam, o tam, gdzie ten prześwit. Czad, co nie? Dlatego nosi nazwę przez krzaczory. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Hej, nie zapomnijcie o łapkę w górze. Pa!